Jak ustawić kamerę i jak siedzieć? Dobrze by było siedzieć tak jak ja teraz. Mam krzesło, które jest powiedzmy krzesłem barowym, to sprawia, że moja sylwetka jest wyprostowana, ale trudno pewnie w domu każdego z nas znaleźć takie krzesło, które będzie krzesłem barowym. Więc wiem, że najczęściej siedzicie przy biurkach, albo siedzicie przy stołach, albo siedzicie w takim miejscu, gdzie komputer ląduje na waszych kolanach. Niech tak będzie, jeżeli tak musi być. Problem tylko w tym, żebyście byli wyprostowani, żebyście pamiętali, że wasza twarz mówi wszystko o tym, w jakim jesteście stanie, jak jesteście przygotowani i czy to jest profesjonalne, czy nie. A zależy mi na tym, żeby było. Więc niezależnie od tego, czy to biurko, czy to stół, czy to kanapa, na której jednak siedzicie oparci, a komputer jest na waszych nogach, starajcie się trzymać tę kamerę na wysokości wzroku, nie niżej, ani nie wyżej, żebyście wyglądali po prostu godnie. Drugie pytanie nawiązuje trochę do pierwszego. Gdzie mam patrzeć, kiedy prowadzę lekcję online? Prosto w kamerę. Ja teraz patrzę na kable, które wystają z kamery. Dźwięk i całe różne systemy. Nie patrzę wam prosto w oczy, a wy musicie patrzeć uczniom w oczy. Tak jak oni, zakładam, patrzą wam. Więc nie ma zupełnie innego wyjścia. Obiektyw kamery i to, co jest w środku tego obiektywu, to jest wasz punkt patrzenia. I wiem, że to może dekoncentrować, że człowiek ma ochotę cały czas gdzieś tam popatrzeć w podłogę, czasami popatrzeć w sufit, ale tego nie można zrobić. Jesteście prowadzącymi program telewizyjny w jakimś sensie, więc wasi widzowie są tam, gdzie ja teraz patrzę wam prosto w oczy. Jak poradzić sobie ze wstydem przed występowaniem przed kamerą? To jest bardzo indywidualna sprawa. Tak naprawdę to wynika z poczucia naszej wartości. Jeżeli czujemy, że potrafimy coś opowiedzieć, jeżeli czujemy, że mamy coś do powiedzenia, jeżeli czujemy, że jesteśmy przygotowani, to zdecydowanie łatwiej wychodzi otwarcie laptopa albo włączenie telefonu i powiedzenie czegoś do publiczności. Więc o to przede wszystkim trzeba zadbać. Nie dam wam jednego rozwiązania, nikt go nie ma. Każdy musi podejść do tego indywidualnie. Jeden będzie nieśmiały, drugi będzie bardziej nieśmiały, trzeci będzie jeszcze bardziej nieśmiały, ale wiemy, że musimy to zrobić, więc ćwiczcie. Jedynym sposobem dojścia do tego, żeby mniej się stresować, mniej się wstydzić, mniej spuszczać wzrok, mniej uciekać spojrzeniem od widowni, to jest tylko i wyłącznie praktyka. Ja przekonałem do tego moją 7-letnią córkę, stawiałem przed nią kamerę i mówiłem, nagraj to dla mnie. Zobaczę, jak wyszło. I to dla mnie nagle stało się dla większej grupy, ale wstyd zniknął, więc wierzę, że i u was tak będzie.
Jak skupić uwagę uczniów, którzy przestają mnie słuchać? Jak angażować ich do tego, żeby byli ze mną przez całą lekcję? Też bardzo indywidualna sprawa, ale tak naprawdę moment, w którym wy jesteście najważniejszymi osobami, wy jesteście hostami, to jest moment, w którym musicie wcześniej zbudować własny autorytet. To jest trochę inny autorytet niż ten, który macie czy mieliście, wchodząc na zajęcia do klasy. Bo dzisiaj ci uczniowie nasi są z tego świata, w którym my nagle wszyscy się znaleźliśmy. Oni są ze świata online, a tam przebijają się ci, którzy mają coś fajnego do opowiedzenia, umieją to ciekawie zrobić, więc nawet jeżeli wasze zajęcia są z perspektywy ucznia trudne, wymagające, może czasem nawet nudne, to w was cała nadzieja. Jeżeli przygotujecie się do nich nieco lżej, z większym nieco dystansem, to możecie wygrać ich zaangażowanie. Jeżeli będziecie mieli więcej przykładów, jeżeli będziecie mieli fajnych zdjęć więcej, jeżeli użyjecie jakiegoś filmu albo oprogramowania, który pozwoli wam opowiedzieć waszą historię, czy wytłumaczyć skomplikowany przykład, to to może być rozwiązanie. Uczniowie mają wyłączone kamery. Skąd ja mam wiedzieć jako nauczyciel, że mnie słuchają? Kwestia zaufania. Tego nie zmienicie, nie odwiedzicie każdego domu, nie włączycie im tych kamer, ale ja, mimo że badania mówią, że są tacy, którzy potrafią się skupić tylko i wyłącznie, kiedy nie mają włączonej kamery, bo ich to po prostu peszy, ja bym zarządził, że to jest lekcja, na której chciałabym widzieć wasz wzrok, chciałabym widzieć wasze zasłuchanie i chciałabym albo chciałbym widzieć wasze zaangażowanie. Więc to wy macie siłę powiedzieć im, proszę, żeby kamery były włączone. Jeżeli ktoś wyłącza, niech to uzasadni. Niech będzie tym, kto powie, ja będę teraz słuchał, bo takie mam podejście, albo to wymaga ode mnie innego skupienia, albo tak będzie mi łatwiej zrozumieć, co pan do mnie mówi, to poproście go o to, żeby spróbował to zrobić na chwilę, żeby wrócił do was. Wytłumaczcie i przekonajcie ich do tego, że ten kontakt wzrokowy jest ważny dla was, że gdyby oni byli w waszej sytuacji, też oczekiwaliby tego, co jest po drugiej stronie, szacunku dla mówiącego. Więc myślę, że skupienie się na szacunku, użycie tego słowa i przekonanie ich do tego, jak to dla was będzie ważne i dla odbioru całej lekcji, może być rozwiązaniem. Uczniowie zaczynają rozmawiać między sobą na konferencji, nie mogę się przebić. Co powinienem zrobić? To samo, co zrobiłbym ja na twoim miejscu na konferencji, na której wchodzę do sali, zaczyna się szum. Cisza z mojej strony też. Czekam, aż zwrócą na mnie uwagę, czekam, aż odzyskam szacunek. Nie ma sensu krzyczeć, nie ma sensu prosić. Trzeba to zrobić raz. Normalnie można by było wyprosić. Więc ja bym tak samo zrobił. Jeżeli prosisz raz, żeby ktoś skupił się na tym, co masz do powiedzenia, wyłączył swój mikrofon i spojrzał ci prosto w oczy, a on tego nie robi, mikrofon włączony, nie spogląda w oczy, przeszkadza, to poproś go, żeby opuścił salę. Po prostu. Wiem, że to ze szkodą dla niego, ale tak naprawdę sam się w jakimś sensie o to prosił. Byłbym tutaj asertywny i byłbym tutaj stanowczy.
W online skupienie się na przekazie jest bardzo, bardzo trudne, więc tym bardziej wymaga od Was, prezenterów, jeszcze większej pracy. Tym bardziej nie powinniśmy sobie pozwalać na to, żeby nam przeszkadzano, więc uczciwie, szczerze, asertywnie i stanowczo żegnamy się z tymi, którzy nie chcą dać nam szansy. Jak mam mówić na moich lekcjach w sposób interesujący? To jest chyba najtrudniejsze zadanie dla mnie, żeby spróbować odpowiedzieć. Przygotowanie do takiej lekcji jest najistotniejszą rzeczą. Nie możecie pozwolić sobie na freestyle, bo nawet jeżeli chcecie freestylować, nawet jeżeli lubicie freestylować, to musicie mieć to zaplanowane. Przykłady muszą być ciekawe. Przykłady muszą być wzięte z życia. To nie muszą być przykłady i to czasami nawet dobrze robi, jeśli to są przykłady nie ze świata, o którym wy opowiadacie. Zaangażowanie, załączanie jakichś przykładów i angażowanie publiczności pytaniami, oczekiwaniem na odpowiedź, włączeniem czata do tego, żeby mogli zaangażować się w waszą treść, jest jednym ze sposobów. Mówienie tak, jakbyście cały czas z nimi rozmawiali. Pamiętajcie, że bycie w tej relacji, w której ja teraz jestem z wami, to nie jest bycie ex cathedra. Wy nie deklamujecie czegoś, tylko wy mówicie tak, żeby po drugiej stronie słuchali i żeby to było dla nich ciekawe. Wy jesteście dla nich. Bez nich was nie ma. Więc ta relacja, rozmowa, bycie ze społecznością jest jak bycie z przyjacielem. Posadzenie go przy stole i powiedzenie: słuchaj, mam fajną rzecz do opowiedzenia. I wtedy jego uszy nagle zaczynają słuchać. I tego wam życzę. Jak prowadzić interakcję z moimi uczniami przez wideokomunikator? Niezależnie od tego, jak on się nazywa, to rzeczywiście jest interakcja. Więc jeżeli wiesz, że oni są, jeżeli widzisz ich twarze, jeżeli widzisz ich imiona, zapamiętaj te imiona, wykorzystuj te imiona. Oni wtedy będą czuli się wywołani do tablicy w jakimś umownym sensie. Oni będą czuli się współsprawcami całego tego zamieszania. Oni będą współzaangażowani w to, co się dzieje, więc to jest cały czas dialog. To jest pytanie, oczekiwanie na odpowiedź. To jest zadawanie kolejnego pytania. To jest wciąganie ich czasami w ich własną historię, wyciąganie ich, żeby opowiedzieli swoją historię. Sprawianie, że wy trochę pozbywacie się swojego zadania, a przerzucacie je na nich. Przykłady, które macie w zanadrzu i które wykorzystujecie, też powinny być dla nich ciekawe. Powinny być z ich świata, powinny być na ich poziomie, powinny być dla nich zaskakujące, ale powinny być na pewnym poziomie. Dwa, że cały czas musicie być we wzrokowym kontakcie z nimi. Nie możecie odpuścić. Nawet jeżeli prezentujecie coś, to jesteście z nimi w kontakcie. Odwracacie wzrok tylko na chwilę, żeby jednak przypilnować tego, co macie do pokazania i do powiedzenia. Nie zapominacie o tym, że oni tutaj są, bo oni tylko wtedy, kiedy wy będziecie w bardzo bliskiej relacji z nimi, tym samym wam oddadzą.
Jak sobie radzić z technicznymi problemami na planie? To jest rzeczywiście trudne i wymaga jeszcze większego skupienia niż do tej pory od każdego z Was, od każdego zainteresowanego. Opóźnienie w relacji nadający odbiorca sprawia wrażenie, mówią o tym badania, że Wy jesteście nieprzygotowani, a przecież to nieprawda. Więc zadbajcie o to, żeby być wcześniej, przed transmisją, sprawdzić swój własny mikrofon, sprawdzić swoje własne światło, sprawdzić swój własny kadr i czekajcie na to, aż zaczną przychodzić uczniowie. Poproście ich, żeby sprawdzili to samo. Jeżeli jakiś uczeń się wyłączy, trudno. Możecie napisać do niego na czacie, możecie przeprosić na chwilę publiczność i zadzwonić do niego telefonem albo wysłać do niego SMS-a, żebyście wiedzieli, co się dzieje po drugiej stronie, ale jednocześnie wracacie do tej grupy, która czeka, więc nie miejcie tylko jednego narzędzia komunikacji ze swoimi uczniami. Niech telefon obok będzie i niech czuwa, bo może się w każdej sytuacji przydać. Jeżeli zawiesi się u kogoś obraz, poczekajcie. Wiadomo, że to nie odzyska się tego połączenia szybciutko, że ten obraz nie wróci w tej sekundzie. Dajcie sobie czas, ale nie rozpraszajcie się, bo pamiętajcie, że nawet jeżeli zaczynacie w grupie 30 uczniów i zacznie ich ubywać, bo tu szlag trafi prąd, tutaj nie będzie internetu, tam nagle zgaśnie światło, tu ktoś się wyłączy, tam ktoś zapomni, to wy cały czas musicie być w kontakcie z tymi, którzy są i słuchają. Oni są najważniejsi, oni też wydadzą wam na koniec opinię. Więc znajdźcie inny niż tylko komputer, z którego nadajecie, sposób bycia w kontakcie z uczniem, bo jeżeli przerwie się tak, czy przerwie się inaczej, to w każdej chwili będziecie mogli ewentualnie wydzwonić go telefonem i dać na głośno mówiący, tak żeby słyszał to, co się dzieje. Będzie to dla niego szansa i jednocześnie zyskacie kolejnego widza. Jak sobie radzić z otoczeniem? W pokoju, w którym jestem, nagle pojawia się nieproszony gość. Na pewno nie róbcie tego tak, jak na słynnym, legendarnym filmie BBC, gdzie jeden z panów profesorów, pięknie nadający relacje i występujący na żywo w BBC, nagle odkrywa, że w jego pokoju pojawia się jedno dziecko, drugie dziecko. Wpada, wszyscy myśleli, że niania, to podobno jego bliższa niż niania kobieta, która zaczyna te dzieciaki zabierać i myśli, że jak będzie niżej na podłodze, to nikt tego nie zauważy. To jest totalnie absurdalne. W momencie, w którym pojawiło się pierwsze dziecko, a on je zobaczył w swoim ekranie, bo nie wierzę, że nie widział, powinien się odwrócić, zapytać, o co chodzi, z nim porozmawiać, ale nie zapominać o widzach. Powiedzieć, że przeprasza ich na chwilę, ale pojawiły się niespodziewane problemy, nie chciałby dziecka zlekceważyć. Myślę, że widzów byłoby jeszcze więcej. Kiedy tłumaczę sytuację, zaczyna się skupiać na tym, co tutaj się dzieje. W każdej chwili, a on był w takiej sytuacji, mógł powiedzieć do studia w Londynie, zakładając, że ono tam było, że musi zarządzić sytuacją, więc poprosi o to, żeby przejęli na chwilę głos, zdjęliby go z anteny, on zamknąłby drzwi i wróciłby przed kamerę, nie byłoby żadnego problemu. Nigdy nie udawajcie, że nic się nie dzieje, jeżeli sami widzicie w kadrze, że coś się dzieje. Ktoś przeszedł, ktoś coś zrobił. Nie udawajcie, że się nie dzieje. Wiem, że to jest trudne, dlatego że trzeba znaleźć puentę do tego, co się zadziewa. No ale w was nadzieja.